Prezent dla Sebastiana i dla ekipy Etores. Wiem, jak trudno jest uwierzyć, kiedy wszystko traci sens. To dlatego szukam siebie, by nie stracić tego, co już wiem. Niewiele mamy w sobie, niewiele dał nam świat. Gdzieś odnajdziemy kogoś, kto odkryje całą prawdę w nas. Ile jeszcze dróg przed nami? Gdzie początek, a gdzie kres? Tak spokojnie przemijamy, by choć w myślach znowu spotkać się. Wiem, jak trudno iść przed siebie. Wiem, jak jest, gdy nie ma słów. Nie muszę bać się, gdy jest obok ktoś, kto wierzy we mnie tak jak nikt. Niewiele mamy w sobie, niewiele dał nam świat. Gdzieś odnajdziemy kogoś, kto odkryje całą prawdę w nas. <clears throat> Niewiele mamy w sobie, niewiele dał nam świat. Gdzieś odnajdziemy kogoś, kto odkryje całą prawdę w nas. Wiem, jak trudno jest uwierzyć, kiedy wszystko traci sens. Tak dlatego szukam siebie, by nie stracić tego, co już wiem. Niewiele mamy w sobie, niewiele dał nam świat.
Znajdziemy kogoś, kto czyni tą prawdę w nas. Niewiele mamy w sobie, niewiele dał nam świat. Gdzieś odnajdziemy kogoś, kto odkryje całą prawdę w nas. Na, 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 na. Bardzo dziękuję za wysłuchanie.